Cześć kochani, witamy Was w dzisiejszym vlogu w takim składzie. Telefon, nie bój się. Nie bój się. Perełka mi bardzo zaufała, pozwala mi podchodzić do małego. Tak, twój, twój. Oksi jest zazdrosny, bardzo jest zazdrosny, słuchajcie. Leży koło mnie, zazdrosny jesteś, tak? Położyłeś się jak dzidziuś? Z boku się położyłeś koło nas? Musisz być z boku, tak? Bo jesteś bardzo zazdrosny. Jezu, jak ja kocham to moje alpaczki. Spójrzcie. Przedstaw- Przedstawiam wam, kochani, Billy'ego. Hmm. Billy termin, Perełka termin miała na pierwszego sierpnia, a Billy i tak postanowił inaczej i pojawił się na świecie dwadzieścia pięć dni po terminie. Z wagą sześć i pół kilograma, czyli jakoś tam wielki nie jest, ale jest bardzo silny, bo gdy rano weszliśmy, stał na nogach. Oczywiście całą noc mieliśmy czuwania, bo już wczoraj wieczorem zauważyliśmy objawy porodu u Perełki, że już się zbliża i Perełka urodziła około godziny trzeciej. Obserwowaliśmy ją na monitoringu, ale nie chcieliśmy jej jednak stresować. Zobaczyliśmy, że urodziła bez komplikacji, więc rano, gdy weszliśmy, maluszek stał na nogach. Silny chłopak. Mieliśmy troszeczkę zamieszania, bo Perełka początkowo, tak jak przy pierwszym porodzie, przy drugim nie za bardzo dopuszczała maluszka, więc ściągnęliśmy siarę, mieliśmy też siarę zastępczą w proszku, by maluszek wypił, ale później, gdy wypuściliśmy ich na pastwisko, Perełka śmiało dała podejść maluszkowi, więc maluszek ciągnie od Perełki z cycuszków mleczko. Teraz sobie chilluje. Zazdrosny Oksi musiał się położyć obok mnie. Jest bardzo zazdrosny. Oksi jest akurat bardzo zazdrosny o mnie. A Perełka o dzidziusia. <laughs> Śliczny jest. Nawet sobie, kochani, nie wyobrażacie, jaka jestem szczęśliwa, że poród przebiegł bez komplikacji i mamy takiego pięknego, zdrowego maluszka. Przestań, Perełka, to ja. Przestań, Perła. Spójrzcie, jaki słodziaczek.
Cześć! Ale ty jesteś silny i masz zaledwie kilka godzin. Leoś, to twój braciszek jest? Mela, twój brat? <laughs> Pierwsze dziecko perły, siwe. Drugie dziecko perły, beżowe. Trzecie dziecko perły, brązowe. Może czwarte będzie czarne, ale ten kolor jest cudowny, jesteśmy tak zakochani. Mały Benek normalnie, mały Benek. Ale ty skoczny jesteś, ale skoczny. Cześć. Cześć, maluchu. Cześć. Cześć. Jeju. O Boziu. Ja się tu rozpłynę zaraz z tej słodkości. Perełka i jej potomstwo, czekajcie, zrobimy zdjęcie. Spójrzcie, jak on sobie śpi, przed chwilą mu ta głowa do tyłu leciała, patrzcie. Boziu. No i oficjalnie mamy dziesięć sztuk. Ponownie. Gdyby była z nami Beniusia, byłoby już dwanaście. Ale Beniusia nam zesłała troszeczkę siebie w postaci Billy'ego. Kolor ma jak Benek i Benia. Gdyby była dziewczynka, nazwalibyśmy <laughs> imieniem cioci Beni. Bernadetka. Ale jest Billy. Historię tego imienia też wam kiedyś opowiem, bo to nie jest przypadkowe imię. Ma ono pewną historię związaną z tym, co działo się u nas przez ostatnie miesiące. Więc opowiemy wam kiedyś.
Pyszczek ma w mleczku. No. No. Jestem tak szczęśliwa, jestem tak spokojna. Nawet sobie nie wyobrażacie. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie teraz, naprawdę. Poród bez komplikacji, zdrowy, silny chłopak. O pięknym kolorze. Zdrowa mamusia, która karmi maluszka. Jesteśmy przeszczęśliwi. Jesteśmy przeszczęśliwi, zrobiłeś nam niespodziankę. Synuś, mamusia pilnuje nas. Synuś, mamusia. Tam reszta alpak na pastwisku. <laughs> Jezu, jak mu głowa leci, jak przysypia. Pyszczek ma w mleczku. Malutek nasz. Mm. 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 Najpiękniejszy widok, słuchajcie. Coś cudownego. Kocham nad życie, normalnie kocham nad życie. Idziemy podać maluszkowi witaminy w pierwszej dobie życia. Jest to bardzo, bardzo ważne i należy o tym pamiętać. Zdjęliśmy kubraczek, bo wychodzi słoneczko, żeby za bardzo nie przyzwyczajać maluszka. Jeju, jaki on ma cudny kolor. Będzie pił mleczko. Cały czas go wąchają, czy nikt nie podmienił. To jest cały czas ten sam Billy. Nikt wam nie podmienił alpaczki. No. Smółka zrobiona, witaminki podane, mleczko wypite, cały czas chodzić doi cycusia. Tylko się cieszyć i dziękować, że tak się wszystko potoczyło.
Puszczamy chłopaków tutaj na pastwisko, bo Ariel nie ogarnia terenu, a żeby oni mieli trochę trawy, bo swoją już wyskubali. Ariel! <laughs> Już jest zły, zobacz na Ariela. Gdzie? Kto to? Chłopaki tutaj do ciebie przyszli? Największa słodkość, słuchajcie. Ale to, co zaobserwowaliśmy, inne alpaczki wyszły teraz na pastwisko, ale Mela nie odpuszcza mamy na krok i braciszka. Mela jest z nimi cały czas. Mela traktuje go naprawdę jako młodszego brata, bo nawet jak Perła, on idzie przodem, Perła leci za nim i ona od razu też leci za nim i go wącha, więc to jest naprawdę coś cudownego, jak te zwierzaki czują. Jezu, jak on śpi. Bardzo są uczuciowe i bardzo są mądre przede wszystkim. Boże. I co prawda ten film opiera się tylko i wyłącznie na małym Billim, ale chciałam, żeby był taki filmik pamiątka, żebym mogła wrócić do tego pierwszego dnia jego na świecie. E, więc no patrzę na niego i po prostu... Ivory! Ivory się tarza. No po prostu jestem strasznie wdzięczna, że to wszystko się tak potoczyło. Bo mówię, po, po ostatnim porodzie Adelki, gdzie bardzo dużo przeszliśmy emocjonalnie, pożegnaliśmy Promyczka. Bałam się trochę tego, pomimo tego, że to już nasz szósty poród. Ale ten był wyjątkowy, ten był inny. I też taki osobny filmik nagram dla Was. Jeżeli macie jakieś pytanka, zadawajcie w komentarzach. Nagram dla Was Q and A. Przewraca się na boczek. Jejuś. Jestem tak wdzięczna. Smółka zrobiona, pięknie się załatwia, pięknie ciągle, ciągnie mleko, pięknie pociągnął siarę. Pięknie stoi na nogach. Perełka też pięknie oddała łożysko. Podaliśmy witaminki. Czego chcieć więcej? Zmontowałam właśnie tego vlogaska dla Was i na nowo przeszło mnie tyle emocji. To jest coś niesamowitego, słuchajcie. W tych pierwszych dniach życia tego maluszka chciałabym nagrywać jak najwięcej tutaj na kanał, by to była dla nas pamiątka, byście Wy też mieli co oglądać, no bo jakby nie patrzeć, kończą się wakacje i nie obiecuję, że w roku szkolnym będziemy tutaj nagrywać tyle, ile nagrywaliśmy dotychczas, ale na pewno będziemy aktywni na Facebooku, Instagramie Domek Alpaki, to tam Was odsyłam, bo teraz właśnie będziemy tam na pewno bardzo dużo wstawiać zdjęć Bilusia naszego słodkiego. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie kciuki w górę. Jeżeli macie jakieś pytanka, to pytajcie śmiało w komentarzach, bo chciałabym nagrać dla Was Q and A. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, no to zachęcam Was do subskrybowania. No i co? Widzimy się niebawem.